Witam serdecznie. Nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i w dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, dlaczego warto włączyć pomidory do naszej diety. Myślę, że większość z Państwa będzie bardzo zaskoczona, jak wiele zdrowia pozwolą nam zyskać i oszczędzić pomidory. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że pomidory wyraźnie chronią nas przed rozwojem chorób nowotworowych, wiążą i usuwają toksyny z naszego ciała, czy dla przykładu zabezpieczają nas przed utratą wzroku w wieku starszym. Co ważne, na końcu tego odcinka podam Państwu przepis na wspaniały napój z pomidorów, aby w maksymalny sposób skorzystać z ich prozdrowotnych właściwości. Dlaczego to właśnie taki napój jest dużo więcej wart dla naszego ciała niż surowe pomidory, dowiesz się na końcu tego odcinka, zatem oglądaj do końca. Więc tylko w dwóch zdaniach odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego pomidory wykazują tak wiele prozdrowotnych korzyści i co takiego w sobie kryją? Otóż jednym z najcenniejszych związków zawartych w pomidorach jest likopen. Związek ten okazuje się być niezwykle skuteczną bronią w walce z wolnymi rodnikami. Oznacza to, że jego spożywanie stanowi ważny element zapobiegania rozwojowi wielu chorób cywilizacyjnych. A jakich dokładnie? Po pierwsze, pomidory wpływają niezwykle korzystnie na układ sercowo-naczyniowy, co wynika z obecności w nich likopenu, potasu, witaminy C oraz witamin z grupy B. Jednym z mechanizmów oddziaływania pomidorów na ten układ jest normalizacja ciśnienia krwi. Zawarty w pomidorach potas wspomaga wydalanie sodu z organizmu, ponadto zmniejsza napięcie ściany naczyń krwionośnych, a oba te mechanizmy łącznie obniżają ciśnienie krwi. Naukowcy dowiedli, że po ośmiu tygodniach stosowania ekstraktu z pomidora u osób z nadciśnieniem zaobserwowano spadek ciśnienia skurczowego i rozkurczowego krwi. Co istotne, w zakresie układu naczyniowego likopen wykazuje pozytywny wpływ na wewnętrzną część ściany naczyń krwionośnych, gdzie ogranicza stres oksydacyjny, ale także neutralizuje wolne rodniki i, co bardzo ważne, zmniejsza grubość ścian tętnicy szyjnej wspólnej, uznawanej za marker ryzyka wystąpienia ostrego incydentu wieńcowego. Ponadto wpływ likopenu na układ sercowo-naczyniowy obejmuje działanie przeciwagregacyjne i przeciwzakrzepowe, co jak dowodzą badania przekłada się na ograniczenie ryzyka wystąpienia zakrzepów i zatorów, a w konsekwencji zawału serca czy też udaru mózgu. Warto wspomnieć jeszcze o wpływie likopenu na profil lipidowy krwi. Związek ten nasila rozpad tak zwanego złego cholesterolu. O ochronnym działaniu likopenu na układ krwionośny najlepiej świadczy fakt, iż u mężczyzn, którzy doświadczyli incydentów wieńcowych, wykryto niższy poziom likopenu we krwi, pochodzącego z diety oczywiście, w porównaniu z grupą osób bez powikłań kardiologicznych. Pomidory powinny być także składową diety osób palących papierosy. Dzięki wysokiej zawartości antyoksydantów warzywa te skutecznie neutralizują wolne rodniki powstające podczas palenia papierosów.
Po pierwsze, wykazano, że palacze mają zwiększone zapotrzebowanie na witaminę C, a pomidory dostarczają czternaście miligramów tej witaminy na sto gramów produktów. A po drugie, co potwierdzono w badaniach, likopen w nich zawarty skutecznie neutralizuje wolne rodniki, które do organizmu wprowadza dym tytoniowy. Nie powinien zatem dziwić fakt, że naukowcy stwierdzili, iż zawarty w pomidorach likopen zmniejsza ryzyko rozwoju raka płuc wywołanego paleniem tytoniu. Pomidory wspomagają także funkcjonowanie prostaty, redukując ryzyko rozwoju raka gruczołu krokowego. W kilku badaniach wykazano odwrotną zależność między spożyciem likopenu wraz z dietą a ryzykiem wystąpienia raka prostaty. Wysokiemu spożyciu likopenu towarzyszy zmniejszenie ryzyka rozwoju nowotworu gruczołu krokowego aż o czterdzieści procent. W jednej z analiz wykazano, że u trzydziestu dwóch pacjentów z rakiem prostaty spożywających codziennie trzydzieści miligramów likopenu przez trzy tygodnie przed zaplanowaną operacją usunięcia gruczołu krokowego nastąpiło zmniejszenie poziomów współczynnika świadczącego o możliwym rozwoju przerzutów raka tego narządu. I teraz bardzo ważna informacja profilaktyczna. Spożywanie co najmniej dziesięciu porcji pomidorów tygodniowo zmniejsza ryzyko rozwoju raka prostaty aż o trzydzieści pięć procent. Jest jeszcze jeden powód, dla którego panowie nie powinni stronić od spożywania pomidorów. Otóż likopen w nich zawarty wpływa korzystnie na męską płodność. Poprzez ograniczenie stresu oksydacyjnego i uszkodzeń naszego materiału genetycznego związek ten poprawia jakość nasienia. Wystarczy spożywać od czterech do ośmiu miligramów likopenu dziennie, co odpowiada około stu pięćdziesięciu gramom pomidorów przez okres od trzech do dwunastu miesięcy, aby zaobserwować poprawę jakości nasienia. Przejdźmy dalej. Niektóre związki bioaktywne zawarte w pomidorach wspomagają zdrowie osób dotkniętych cukrzycą i redukują ryzyko rozwoju powikłań tej choroby. Pomidory to warzywa o niskim indeksie glikemicznym, a dzięki wysokiej zawartości błonnika ułatwiają utrzymanie prawidłowego poziomu glukozy we krwi. Spożywanie u tych chorych pomidorów przekłada się na poprawę lipidogramu krwi i poziomu hemoglobiny glikowanej, czyli w dużym uproszczeniu obniżenie poziomu wskaźników świadczących o zaawansowaniu choroby. To zdecydowanie świadczy o ochronnym wpływie likopenu na organizm cukrzyka. To wraz z korzystnym wpływem likopenu na układ sercowo-naczyniowy i możliwość redukcji stresu oksydacyjnego sprawia, że pomidory minimalizują ryzyko wtórnych powikłań cukrzycy, takich jak nadciśnienie, miażdżyca czy zawał serca. Co ważne, pomidory stanowią także skuteczną strategię zapobiegania chorobom nowotworowym. Zawarty w nich likopen wykazuje właściwości przeciwnowotworowe wynikające z wysokiego potencjału antyoksydacyjnego tego związku.
Umożliwia on zachowanie stabilności cząsteczki materiału genetycznego D N A. Ponadto, co ważne, związek ten reguluje cykl komórkowy i ogranicza namnażanie się komórek nowotworowych. W kilku badaniach potwierdzono związek między spożyciem likopenu a niższym ryzykiem rozwoju różnych chorób nowotworowych. Poza wspomnianym wcześniej wpływem na ograniczenie ryzyka rozwoju raka prostaty oraz płuc, korzyści ze spożywania likopenu wykazano w odniesieniu do profilaktyki nowotworów żołądka, trzustki, jamy ustnej, przełyku, okrężnicy, odbytu oraz szyjki macicy i sutka. Pomidory wspomagają nas także w walce ze zbędnymi kilogramami. W badaniu naukowym na grupie kobiet o podwyższonej masie ciała, które uzupełniały dietę i ćwiczenia o przyjmowanie dwustu osiemdziesięciu mililitrów soku pomidorowego dziennie przez okres dwóch miesięcy, zaobserwowano spadek masy ciała, zawartości tkanki tłuszczowej oraz obwodu talii. Pomidory wspomagają również nasz wzrok, co zawdzięczają obecności takich związków aktywnych jak zeaksantyna, luteina oraz likopen. Wyższy poziom tych związków we krwi powiązany jest z mniejszym ryzykiem pojawienia się w wieku starszym ciężkiej choroby wzroku, czyli zwyrodnienia plamki żółtej. Korzystny wpływ na wzrok wykazują także dwa inne zawarte w pomidorach związki, czyli witamina C oraz miedź. Warto wspomnieć, że pomidory zawierają także szereg związków aktywnych, które wzmacniają strukturę naszych kości, czyli witaminę C, luteinę oraz beta-karoten. W badaniach epidemiologicznych potwierdzono pozytywny wpływ likopenu na zdrowie naszego układu kostnego. Większość z analiz wykazywała pozytywną korelację między spożyciem likopenu a zapobieganiem utracie masy kostnej. Spożycie likopenu w ilości co najmniej trzydziestu miligramów na dobę jest skuteczne w zmniejszaniu markerów resorpcji kości u kobiet po menopauzie. Pomidory wspomagają także funkcjonowanie mózgu. I ponownie, jak poprzednio, kluczowe znaczenie w tym zakresie ma wysoka zawartość likopenu. Ten antyoksydant chroni mózg przed niepożądanym oddziaływaniem wolnych rodników. Likopen poprawia funkcje poznawcze, podobnie jak zawarte w pomidorach inne związki, czyli zeaksantyna oraz luteina. Naukowcy wykazali, że niski poziom likopenu we krwi powiązany jest ze zwiększonym ryzykiem rozwoju demencji. U chorych na Alzheimera wykazano niższe poziomy likopenu we krwi względem osób zdrowych. Ponadto mniejszym stężeniom tego związku towarzyszyła wyższa śmiertelność w przebiegu choroby Alzheimera. Co bardzo istotne, pomidory wspomagają pracę naszej wątroby. Ograniczają ryzyko rozwoju nowotworu tego narządu i pojawienia się stłuszczenia. Dotyczy to zarówno niealkoholowego stłuszczenia narządu, jak i stłuszczenia alkoholowego.
W dobie pandemii chorób wątroby, głównie w postaci jej stłuszczenia, zdecydowanie polecam zainteresować się pomidorami, ich przetworami lub też samym likopenem w postaci suplementów diety. Po pomidory warto sięgać także w celu zachowania młodego wyglądu skóry. Jako źródło wielu antyoksydantów rośliny te wzmacniają strukturę naszej skóry i zapobiegają uszkodzeniu włókien kolagenowych przez wolne rodniki. Ponadto likopen chroni skórę przed negatywnym wpływem promieniowania U V. Natomiast jak dowiedli naukowcy, zewnętrzne stosowanie likopenu jako składnika kosmetyków pozwala uzyskać efekt rozjaśnienia skóry. W końcu to, o czym wspomniałem w jednym ze swoich wcześniejszych odcinków. Musimy pamiętać, że pomidory wspomagają nas w walce z licznymi toksynami środowiskowymi, a w tym z metalami ciężkimi, takimi jak rtęć, kadm oraz ołów. Osobom dbającym o zdrowie polecam film o tym, jak skutecznie walczyć z metalami ciężkimi, które rujnują nasze zdrowie. Odnośnik do tego filmu umieszczam w opisie tego filmu. No i teraz zasadnicze pytanie. W jaki sposób spożywać pomidory, aby skorzystać z prozdrowotnych właściwości likopenu, który jest w nich zawarty? Aby móc w pełni korzystać z drogocennych właściwości likopenu, należy poddać pomidory obróbce termicznej, gdyż to zwiększa biodostępność tego związku. Chodzi o to, że podczas obróbki termicznej ściany komórkowe pękają, a związek ten wydostaje się na zewnątrz, dzięki czemu ten przedostaje się do naszego ciała. To w jaki sposób przygotować napój likopenowy właśnie z pomidorów nagrałem cały odcinek praktyczny i odnośnik do niego pojawi się na miniaturze przed zakończeniem tego filmu. Natomiast jeśli nie będziecie mieć Państwo czasu, aby go oglądać, pamiętajmy, aby wykorzystać pomidory do zrobienia tego napoju, musimy najpierw poddać je obróbce termicznej w piekarniku. Jednak przed włożeniem do piekarnika należy je najpierw włożyć do lodówki, a później włożyć do piekarnika, gdyż to spowoduje wystąpienie szoku termicznego, w efekcie czego jeszcze więcej ścian komórkowych pomidora popęka i więcej tego związku wydostanie się na zewnątrz. Co do temperatury piekarnika, najbardziej optymalna temperatura to od stu trzydziestu do stu czterdziestu stopni Celsjusza. Umieszczamy pomidory w piekarniku i pieczemy przez około dwadzieścia minut. Później pomidory takie blendujemy z awokado i cebulą. Dlaczego? Gdyż w celu zwiększenia przyswajalności likopenu warto zadbać także o dodatek tłuszczów, ponieważ likopen to związek rozpuszczalny w tłuszczach. Warto w końcu podkreślić, że zawartość wysoce przyswajalnego izomeru cis-likopenu jest wyższa w pomidorach pomarańczowych w porównaniu do pomidorów czerwonych. Pamiętajmy także, skórka zawiera znacznie więcej likopenu niż miąższ pomidora, dlatego nie obieramy pomidorów. Szczerze polecam wszystkim odcinek praktyczny, jak poprawnie wykonać napój z zawartością likopenu. Miniatura do tego filmu pojawi się albo po tej, albo po tej stronie.
Natomiast na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.